Zrób tak, jeśli chcesz zniszczyć latające małpy. Nie zachowuj się inaczej, nie rób niczego inaczej niż do tej pory. Bądź sobą. Oni próbują cię sprowokować. Chcą ściągnąć cię na złą drogę. Chcą, żebyś zachowywał się jak nie ty. Dlatego pozostań sobą. Nie zachowuj się nagle inaczej. Nie broń się, nie tłumacz. Zauważ, że nawet cię nie znają. Latające małpy usłyszały różne nieprawdziwe rzeczy na twój temat. To może być nawet nieistotne. Takie osoby nie powinny być dla ciebie istotne. Dlatego nie musisz uzasadniać swoich działań, nie musisz zmieniać swojego zachowania, nie musisz robić niczego inaczej. Wystarczy, że będziesz robił to, co do tej pory. Bądź sobą. Obserwuj otoczenie, ale nie bierz wszystkiego do siebie. Zadbaj o siebie. Rób to, co dla ciebie najlepsze i nie wdawaj się w zbędne dyskusje. Nie trać energii na latające małpy. Jeśli nie dasz się wciągnąć w prowokację, to już wygrałeś.